Witam Was serdecznie w kolejnym moim filmiku z cyklu Rozmowy sama ze sobą. Dzisiaj chciałam się podzielić z Wami taką, można by to powiedzieć, że ja mam takich kilka narzędzi, które mi pomagają w uzdrawianiu siebie. A cały trik polega na tym, że najpierw uzdrawiam siebie, a potem uzdrawiam, pomagam uzdrawiać innych, czy pomagam im, przekazuję im informacje na temat, jak oni to mogą zrobić ze sobą. Bardziej tak, bo ja nie jest już w tej energii takiego ratownika, tylko że jest w energii bardziej inspirowania innych swoimi doświadczeniami. I chcę się z Wami podzielić tym, co ja mam w swoich rękach jako narzędzia, które możecie wykorzystać dla siebie w własnym domu, bo wiadomo, te trendy teraz są, że wiadomo, za wszystko się płaci, trzeba tutaj zainwestować w siebie, w swój rozwój i tak dalej, to wszystko jest ok, ale są też osoby, które nie mają za dużo pieniędzy i nie mogą sobie pozwolić tak jakby na ten, na to, żeby się, żeby tam gdzieś iść do jakiegoś coacha, do jakiegoś do jak, na jakieś sesje i ja chcę się z Wami tym podzielić. To, co Wam teraz powiem, to dostałam od mojej przyjaciółki, która za to zapłaciła tysiąc siedemset euro. Oczywiście nie tylko to, za to zapłaciła, tylko o, to miała to w tym pakiecie, a ona mi się ze mną tym podzieliła i ja chcę się podzielić tym z Wami, bo nie chcę tego zatrzymać dla siebie. Może to komuś z Was pomoże, a może nie, nie wiem, mi to pomogło. I tak jak Wam powiedziałam, moim takim tym głównym narzędziem jest, są, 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 jest metoda T M T, to już o tym wiele osób, które już mnie tutaj słucha, to wiecie, o co chodzi. To jest ta technika transformacji i manifestacji polegająca na tylko czuciu swoich emocji, swoich programów, tego, co w ciele jest, żeby to wszystko przetransformować i uwolnić. I to jest cała filozofia naszego, praktycznie naszej, naszego tego uzdrawiania, bo to też jest takie wielkie słowo i wszyscy się tylko grzebią w tym i grzebią, a cała filozofia polega tylko na tym, żeby czuć to, co wyparte, czuć to, co nie jest, nie jest miłe do odczuwania i po prostu w tym być. Wiadomo, że tam są jeszcze jakieś traumy, blokady, ja się traumami nie zajmuję. Ja jest takim jakby tylko towarzyszem i coachem, life coach tak zwany, i po prostu towarzysza tylko ludziom, którzy są odważni i którzy nie tylko odważnym, bo, bo tym też, którzy się boją, ale tym, którzy chcą się z tym zmierzyć, z tymi swoimi emocjami. I teraz chcę Wam powiedzieć, że korzystam do tej pory z tego jedynego narzędzia, który jest to właśnie to T M T, bo to mi bardzo ułatwia na co dzień też w moim życiu funkcjonowanie, bo zazwyczaj zawsze się coś dzieje i teraz to wszystko bardzo szybko przepuszczą i bardzo szybko to przepływo i nic nie, nie dową, nie ugniatą do środka, tylko to od razu na bieżąco y, przepływo. Czyli warto też jest się tam rozgłosić do mnie, żeby się tego nauczyć, tego, tej, tej metody do siebie samego. Niektórym to nie pasuje, to zawsze każdy musi sprawdzić, co do siebie, co do tej osoby danej jest na ten czas dobre. Ale chcę Wam powiedzieć jeszcze, no jeszcze jedna mam taką metoda, to jest pisanie.
Tak zwany detoks umysłu, czyli bierzemy sześćdziesiąt dni i piszemy po prostu każdego dnia wszystko, całe gówno, co mamy w głowie, wszystko, co nam się tam pojawia w tej głowie. Ja to godam, to jest taki festiwal, festiwal ofiary, festiwal biedaczki, festiwal, no nie wiem, narzekaczki, wszystkiego do kupy. I tu i tam możecie tak rychtyk się tam wyżyć na tym papierze i wszystko wypisywać. Każdego dnia dać sobie na to co najmniej pół godziny, dziesięć minut, w zależności ile macie czasu na to, ale robić to systematycznie i to wszystko będzie spływać z waszej głowy do przestrzeni, tu będziecie materializować to, co wypo-, to, co wypisujecie i potem sobie to przeczytajcie na głos. I na koniec piszemy tak jakby nowy program, który chcemy na przykład inaczej, że de-, od teraz się decyduję, że życie mi sprzyja, a przedtem pisałam, życie jest totalnie do dupy, wszystko mi się wali, nikt mi nie pomogł, życie mnie opuściło na przykład, nie? I potem z tego, ym, z tego wybieracie taki jakby, y, tako główno jakby, mm, taki rdzeń tego, o czym tam żeście pisali i piszecie jakby odwrotność tego, co tam było. Bo wtedy to już jest opróżnione. Ja nie jest zwolennikiem afirmacji, dowania na gówienko kwiatuszka, tylko że jest zwolennikiem opróżnienia najpierw tego całego syfu z głowy i potem ta głowa robi się tako pusto, on tam jest tako próżnia i tam dopiero zasadzą nowy kwiatek. Ale zasadzanie tego nowego kwiatka jest właśnie tym problemem, że ludzie nie wytrwają w powtarzaniu tych deklaracji, bo to są potem już deklaracje, to nie są afirmacje, to jest powtarzanie tego, żeby to się utrwaliło, żeby to się zapisało w moim tak jakby w tej płycie, w tej twardej płycie, jak to jest na tym twardym dysku, nie? W komputerze, tak, no bo ten nasz, ta nasza głowa jest takim komputerem i to wszystko, co my tam zapisujemy, ona będzie to wypluwać na zewnątrz, będzie to wypluwać. Wy sobie możecie na poziomie świadomym, sobie możecie wymyślać jakieś piękne myśli, a na poziomie podświadomym wypultnie jakiś sy-, syf, który mówi na przykład, że, że życie, życie mu pod górka, nie? No to będziesz go mieć pod górka, bo tak będziesz chcieć, to będziesz go mieć. Ale zazwyczaj jest tak, że my tych głęboko ukrytych przekonań nawet nie są świadomi, my nie są tego świadomi i my to powtarzamy i życie na zewnątrz nam to pokazuje. To jest drugie narzędzie, które możecie sami też używać w domu i się tym, tym se się wspomagać tym. I teraz mam trzeci taki, e, muszę tutaj się posiłkować kartką, bo mogę coś popierdolić. I po prostu y, to jest trzecie narzędzie, które mam i które ma niesamowitą moc i co jest tutaj takie fajne, wy nie musicie w to wierzyć, co tutaj powtarzacie, to jacyś szamani wymyślili ten rytuał, to nie lubię w ogóle tego słowa rytuał, ale mogę to dzisiaj tak nazwać, że to jest taki, taki jakby taka mantra, którą wypowiadamy, żeby se po prostu mm, pewne rzeczy roz, rozplątać. I na przykład jest to podobne do ustawień, do ustawień system, systemowych. I, I tutaj mi się to łączy z tym, że na przykład my są tutaj powołani na ziemię, żeby panować nad, żeby panować nad ziemią. Do, do tego my są tutaj powołani i żeby poprzez słowo tworzyć, bo tak samo Bóg tworzył ziemię poprzez słowo swoje, tak samo my tworzymy poprzez słowo nasza rzeczywistość. I bardzo trzeba uważać też na te słowa, nie? W, w cudzysłowie to, że ja sobie tu tak fajnie, jakby to powiedzieć, przyprawią te filmiki, to jest z mojej natury to wypływo i na razie tak jest i nie będę tego zmieniać, ale nie proklamuję, se próbuję, pilnuję se tego, żeby nie godać rzeczy na przykład o kurde, obula się, bo ja tak kiedyś godała. Jerunie, chyba się obula, nie? Jak tam ktoś coś powiedział, jakąś sensacja, Jerunie, ja się chyba obula. No to ja se to wszystko proklamuję, se to wszystko, co się może wydarzyć i dlatego już teraz uważam na to, co godą. Ale to tutaj teraz, ta, ta, ten taki, ta mantra, czy ten rytuał, to jest coś takiego, że my mamy moc rozwiązywania i związywania rzeczy. Mamy moc, w naszych słowach jest, jest moc, którą nam w życie układa też. I teraz, jeżeli chcecie uporządkować trochę te swoje życie i w emocjach, na przykład nie macie, nie czujecie tego, tej, tej metody T M T, która tam idzie do głębokości, bo to idzie fest do głębokości, że my te emocje mocno przepuszczamy przez ciało, to wychodzi przez ciało, ale w tym rytuarze, czy tam w tej mantrze, co Wam zaraz przedstawię i weźcie sobie kartkę i zapiszcie sobie to, ale to też trzeba robić, ja to robię prawie codziennie, jak mi coś się odkleją i mi coś przychodzi, żeby sobie to po prostu wypróbować, bo tamta metoda jest do mnie bardziej tako efektywna, do, do mnie oczywiście, ale ta działa na innym poziomie, to jest po prostu całkiem coś innego i to też zaczynam wprowadzać w swoje życie jako taką ciekawostka, jak to działa. I naprawdę to działo, bo to mi bardzo dużo na przełomie tygodnia y, zmieniło y, to, w jaki sposób ludzie się do mnie odnoszą i jak się wo- wobec mnie zachowują. I teraz jest to tak, ja Wam to przeczytam i wy se, wy se to zapiszcie na kartce, ja se to muszę tak, wiecie, wiecie, taki sobie wziąć odległość od oka i teraz tak. Napisać na kartce wszystkie imiona ludzi, z którymi mieliście jakieś, jakieś konflikty, coś, coś do czynienia z tymi ludźmi. Najpierw tymi, z, z tymi, którzy są najbliżsi, tak, i wam się przypominają, bo to idzie robić potem do głębokości naprawdę ze wszystkimi ludźmi, których żeśmy spotkali, nawet tymi, którzy są dla nas dobrzy. To też idzie robić, <clears throat> bo my tak jakby zabieramy energię, gdzie tam jest gdzieś uwikłano, nie w tych miejscach, co trzeba. I teraz W jednym punkcie robimy imiona, czyli na przykład Beata. Dajmy, domy na, na, domy te imię Beata. Jest jakiś na przykład, czy pozytywne, czy negatywne coś, coś tam zaszło między nami. Czy nawet nie zaszło, to jest po prostu osoba, która jest w moim życiu. I teraz y, oczywiście jak to jest osoba, bo ja mam Beata, która jest mi bardzo sercu blisko, że nie umia nawet tutaj nic, żadnej emocje mi żadne nie, wy, tylko pozytywne emocje mi wychodzą, jak, jak o tym imieniu myślę. Ale dajmy na to domy jakieś imię Wojtek albo nie wiem kto, yy, po prostu inne imię, takie neutralne do mnie, żebym umiała to powiedzieć. I dajmy na to te imię Wojtek. Na przykład jest tam jakiś, coś tam jest między wami czy coś i wypowiadamy te imię Wojtek i piszemy, napiszcie sobie to, co, co ja teraz będę gadać. Wojtek, akceptuję Ciebie jako część mojej duszy, wybaczam Ci i oddaję Ci Twoje części Twojej duszy. Ty wybacz mi i oddaj mi moje części duszy. I wszystkie powiązania między nami, negatywne emocje, manifestacje, rodowe uwikłania. I tu możecie sobie jeszcze dodać, co tam jeszcze jest, jakieś, e, jakieś połączenia karmiczne, nie wiem, co możecie sobie tu w tym, w tej rubryce sobie dodać jeszcze, co chcecie. I czyli wy, wypowiadam to negatywne emocje, manifestacje, rodowe uwikłania, yy, połączenie, nie, nie, do, nie do rozwiązania połączenie między nami rozwiązuje się teraz. I tak to podkreślocie te teraz. I potem wypowiadacie jeszcze na koniec, zabieram od ciebie moją energię. Ty masz swoją, ja mam moją. I to jest taka regułka. I wy w to nie musicie wierzyć w ogóle, absolutnie nie musicie do tego się emocjonalnie przywiązywać, tylko po prostu to tak mamroczyć. Tak robili szamani, że oni mamroczyli coś tam i właśnie to jest taki rytuał wybaczania. Tak jak ja Wam powiedziałam, ja nie jest zwolennikiem takiego wybaczania na siłę, bo to nic nie daje, bo my musimy to rzeczywiście poczuć. Ja Wam mogę powiedzieć z własnego doświadczenia, że ja to robiła najpierw z imionami, potem to robimy na przykład z sytuacjami życiowymi. Moje dzieciństwo, moje małżeństwo, moje, mój związek z partnerskim teraz na przykład. To będą przykłady. I to bierecie z sytuacjami życiowymi, ze wszystkim to robimy. Potem robimy to z miejscami, gdzie mieszkamy. Potem robimy to z emocjami, na przykład um, lęk przed śmiercią. Akceptuję Ciebie jako część mojej duszy.
Wybaczam Ci i oddaję Ci Twoje części. Wybacz mi proszę i oddaj mi moje części. Wszystkie połączenia między nami, manifestacje, negatywne emocje, wszystko rozwiązuje się teraz. Wyciągam z tej emocji lęku przed śmiercią moją energię, która wraca do mnie. Ty masz swoją, ja mam swoją. Bo te wszystkie emocje to są jakby takie twory, to, to są jakby no, o, osobne świadomości. I to działa naprawdę umie niesamowicie, na przykład jak powiedziałam, moje dzieciństwo, akceptuję Cię jako część mojej duszy. I to jest, po prostu mi się coś rozpuszcza w środku, mi się, mi puszczają jakieś tutaj w mózgu różne tam, ja, ja czuję w moim ciele, bo to ciało już mam tak przez te, przez te T M T tak wypracowane już, że czuję, co się tam za, zachodzi, jakie procesy tam zachodzą, tam się coś rozwikło, coś, coś się rozplątuje. Tutaj rozplątujemy jakby te rodowe uwikłania, te rodowe, tu sobie możecie potem powiedzieć w tej, w tej drugiej części wszystkie powiązania, połączenia rodowe. Możecie sobie powiedzieć jakieś karmiczne, jakieś śluby, jakieś kontrakty, które żeście zawarli. To wszystko sobie to możecie wypisać i powiedzieć na koniec mocnym, stanowczym głosem, to się rozwiązuje teraz, tu i teraz. I wyciągam stamtąd moją energię, która wraca do mnie. Ty masz swoją, ja mam swoją. I tam się coś zadzieło, coś wielkiego. Naprawdę, ja uzdrowiła wie-, relacja z jedną osobą, z którą miała wielki problem. Po prostu to jest masakra, jak to działa. I tego nie musimy nawet czuć tak mocno i w to wierzyć, tylko musimy to robić. I potem na przykład wychodzą różne programy, na przykład mm, e, boję się, że zostanę do końca życia sama. To są programy, to są przekonania i to też z tym robię. Y, lęku przed tym, że zostanę do końca życia sama, akceptuję Cię jako część mojej duszy i wybaczam Tobie, oddaję Twoją część, bo to jest tak, że to się do Was przyklei, ta energia tej, tej, tego lęku i to nosicie tak w sobie, w tym ciele i to po prostu potem manifestujecie, nie? Dlatego to jest mega, mega, mega praktyczne i też do osób, które no nie, nie mają pieniędzy, nie mają, nie mogą nigdzie iść i mogą zrobić porządek ze swoim życiem. Ale jaki, jako tu jest jeden taki, jakby to powiedzieć, jeden ważny aspekt w tych wszystkich metodach jest taki, że wy go musicie po prostu robić. I to nie idzie robić jeden dzień, dwa dni i trzy dni i potem powiedzieć, to nie działa, to nie funkcjonuje. Nie będzie funkcjonować za dwa, trzy dni. Będzie to funkcjonować, jak to będziecie systematycznie robić. I oczywiście musicie to czuć, czy to wam po prostu sprzyja. Mi to bardzo pomaga. Pomaga mi to po prostu, to jest tutaj właśnie te poddanie się, o tym, co mówiła w moim poprzednim filmiku, ta akceptacja. Ta akceptacja otwiera drzwi, które są zamknięte jeszcze. Ta akceptacja tego, co jest i tutaj to jest to właśnie, że my nie wypieramy niczego, my przyjmujemy ten aspekt jako coś, na przykład bunt, Bunt przed akceptacją mojej sytuacji. Akceptuję Ciebie jako część mojej duszy, bo teraz tak jest. Ja po prostu mam bunt. I tak jest. I ja nie będę tego udawać, i nie będę tego wypierać, i nie będę gadać, że tak nie jest, i będę udawać, że jest jakimś uduchowionym cipciaciem. Po prostu nie, nie jestem, kurwa, jestem tym, kim jestem i tak czuję teraz. I to jest piękne, że i dlatego mi się moja metoda, którą ja stosuję, podoba, bo tam jest po prostu zderzenie się z prawdziwą prawdą. Tak jest, ja teraz tak czuję, kurwa, i się przyznawam do tego i po prostu siebie nie odrzucam, nie będę siebie jeszcze gwałcić i siebie biczować za to, że teraz tak jest, bo, bo kiedyś tak robiłam, że właśnie siebie jeszcze oceniałam za to, że tak czuję. I to, to był mętlik taki, że już potem nie umiałam z tego, z tego kołowrota się wydostać. I to jest cały ten rytuał i tak jak Wam powiedziałam, możecie to robić z miejscami zamieszkania, nawet byłymi, w których żeście kiedyś mieszkali, to puszczą te, puszczają się te wszystkie powiązania, uwikłania, które tam są i po prostu yy, zaczyna ta energia się rozprężać. No, także to chciała się z tym podzielić i jeżeli macie jakieś pytania do tego, ja nawet chciała stworzyć taki, taki, taki warsztaty do kobiet, czy też faceci, nie wiem, czy będą chcieli, ale, ale z kobietami w większości pracuję i a z facetami też oczywiście, ja ich bardzo, bardzo ich lubię i lubię, jak oni do mnie przychodzą, bo widzę, że coś się też dzieje w ich, w ich świecie, że mają odwagę też spojrzeć w siebie, ale takie warsztaty właśnie trenowania tego, jak to, jak to właśnie w praktykę wprowadzić, nie? Czyli napiszcie mi w komentarzu, czy też jesteście zainteresowane takimi warsztatami, takimi kameralnymi na dziesięć, pięć, dziesięć osób. Na Zoomie możemy to robić i możemy po prostu ćwiczyć to, trenować ta metoda, metoda czy taki rytuał, który nam pozwala po prostu zrobić porządek w swoim życiu i daje nam to taką moc sprawczą, że my się już nie godomy, o kurde, ja teraz kogoś potrzebuję. No jak, jak macie impuls, to idźcie do kogoś. Ale są takie momenty w życiu, że, że my się za mocno rozpraszamy już na wszystkich ludzi i pytamy się ich o wszystko. Chcemy, żeby oni coś za nas załatwili. Pomoc jak najbardziej, ale po prostu cały czas uważajcie na to, bo teraz jest taki popłoch między tymi wszystkimi uduchowionymi ludźmi. Wszyscy ino gadają, co oni mogą, czego nie mogą i, i że wam coś tam zrobią, zabierą i bla, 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 bla. Jest tego jak wysyp po deszczu grzybów i naprawdę nie ma orientacji już w tym wszystkim i uważajcie, gdzie swoja energia kierujecie, do jakich ludzi. I ci ludzie wo- mogą wam jeszcze zaszkodzić, bo mogą wam wprowadzić różne przekonania, nowe kody i mogą wam y, jakby ta wasza droga jakby troszkę przedłużyć, bo was kierują w innym kierunku, w którym żeście byście mogli iść, bo wam coś tam nakładą do, do głowy. Ja też nie jest zwolennikiem właśnie pytania się o innych ludzi, bo, bo to nie jest No nie jest to do końca tak jakby tego pozwolenia nie, nie dał ten człowiek, żeby o nim tam gdzieś gadać, czy pisać, czy coś tam robić, nie? To są różne potem, ktoś wam coś powie o danej osobie i wy y, na przykład już żeście se zrobiły jakąś blokadę do tej osoby, a tamta się mogła totalnie pomylić, ona mogła być w swoim umyśle i według swoich przekonań coś tam powiedzieć, a wy już macie ten obraz tam o jakoś, ta coś tam jest nie tak, jest jakoś, nie wiem, nie tako jak trzeba i potem wy już macie te, ten dostęp do tej osoby zablokowany, nie? Także pytajcie się siebie, macie wszystkie odpowiedzi w sobie i jest to trudne tam zajrzeć do środka, bo nas tego nikt nie nauczył, ale to jest jedyna droga na ten czas, to jest jedyna droga, którą my teraz mamy iść, drogą poddania się, drogą kapitulacji, drogą e, puszczenia kontroli nad naszym życiem, drogą, kiedy my musimy naprawdę położyć się gdzieś na ziemi i powiedzieć: Stwórco, Ojcze, Matko, prowadź mnie, bo ja nie wiem, jak ja mam iść, pokaż mi kolejne kroki, jakie mam zrobić, wypuszczą wszystko z moich rąk i, i poddaję się Tobie, żebyś Ty mnie prowadziła po prostu. To jest jed-, największy akt miłości, takiej, e, takiej miłości też do samego siebie, bo ego nas prowadzi w tych wszystkich naszych takich, tych naszych, e, tego, co chcemy, ale to, co chcemy, może być całkowicie nie taki na ten czas do nas i życie nas i tak poprowadzi w te miejsca, które są nam potrzebne do tego naszego dalszego rozwoju, bo teraz jest jakaś na-, nowa stacja benzyn-, stacja autobusowa, gdzie musimy się zatrzymać na chwilę i tam odrobić jakąś lekcję, tam się czegoś nauczyć, żeby my mogły potem iść dalej. I my czasami się buntujemy, że teraz tu stoimy na tym przystanku, a tam są cenne lekcje do zdobycia, żeby potem być tam, gdzie chcieliśmy może być. Ale często tam, gdzie my chcemy być, tam dusza nasza nie chce być, bo ona wie, że my po prostu mamy gdzieś indziej iść i tego się boimy, się, tego poddania się boimy, tej, tego oddania tej kontroli. <clears throat> No ale teraz jest ten czas taki, to był ten czas takiego wielkich czynów, manifestacji tego wszystkiego, bo co, po co my to wszystko robili? <clears throat> Jak ja tak rych-, rychtyk siebie przeanalizuję, to robiła to po to, żeby się tylko podobać innym ludziom, żeby zdobywać uznanie, żeby ktoś mnie pochwalił, żeby pokazać, że ja też coś jest warto, bo te identyfikacja z własnym poczuciem wartości polegała na tym, czy ja mam świadectwo z czerwonym paskiem, albo mam na czole naklejone, że jest idiotą. Albo, albo że mam jakiś uniwersytet skończony, albo że mam lepszy tytuł, to wtedy, że jest bardziej widziano w tym społeczeństwie i to wszystko leci w gruzy i w ogień wpada, bo to już nie ma żadnego znaczenia teraz, bo idziemy w taki czas, że my przychodzimy z takim moim blueprintem i to moje największe spełnienie będzie tylko wtedy, jak ja będę żyć tym moim blueprintem, bo może mój blueprint, może to, co, co mnie spełnia, jest zamiatanie ulic.
I kto mi powie, że to jest jakieś poniżające robienie tego? Może ja mam robić całkiem coś prostego, gdzie jest i mam na przykład w ubikacji pobierać jakoś kasa i może to będzie mnie spełniać najbardziej. Może mam w ogrodzie pracować i tam, gdzie mnie nikt nie widzi i nie mam żadnego uznania, żadnego splendoru, żadnych świeczek, i, i, ale tam będę spełniona, będę pełnią swojej, swojej esencji żyć, może to. I, i dlatego my musimy wrócić do tego, rzeczywiście do tego, kim my, kim my są, ale zrobimy to dopiero wtedy, kiedy obierzemy te wszystkie programy. I ten rytuał, który Wam podałam, on Wam też pomoże te programy wszystkie zniwelować. Na przykład możecie też tam napisać sobie moje poczucie bycia gorszą. Akceptuję Cię jako część mojej duszy. Wybaczam Tobie i oddaję Ci Twoje części. Tej emocji, poczucia bycia gorszą. To jest program. Program, jo jest gorszo, bo tak wam to wmówili, tak się to zapisało w waszym umyśle i tak to wszystko teraz się dzieje w waszym życiu, że zawsze wam to odpalo, dlatego że to się chce uzdrowić. No, żeby to już po prostu zniwelować, bo tak nie jest, bo każdy z nas jest wyjątkowy, każdy z nas jest indywidualnością, każdy z nas ma specjalny, specjalne odbicie na palcach tych linii papilarnych, wszyscy mamy, każdy ma Każdy ma inny, dlatego są my wyjątkowi, każdy z nas na, na swój sposób i wróćmy do tego, wróćmy do tego odczucia, kim my naprawdę są i przestańmy szukać już ciągle jakichś wyzwań, nie wiadomo czego, bo to ego tylko napędza i chce, chce gdzieś tam udowadniać, że, że my są jacyś wyjątkowi. My nie musimy nikomu nic już udowadniać, my już są. I to jest najważniejsze, by tylko wrócić do tej prostoty życia, żyć dniem dzisiejszym, tylko dzisiaj mamy. Nic nie ma, na, nie ma przyszłości, nie ma przeszłości, tylko dzisiaj mamy i nic więcej, a głowa boi się, jak nie ma zapewnionej przyszłości, nie ma zapewnionych wypłaty, nie ma ubezpieczenia, wszystko to musi być renta, emerytura, wszystko to musi być poukładane, bo wtedy się ten umysł dobrze czuje, jest spokojny, a potem i tak życie może cię tak wypierdolić z, z orbity, że cię z butów wysadzi i będziesz no, widzieć numer nogi i nie wiem co jeszcze i potem już nie będziesz wiedzieć, kaj żeś jest, bo wszystkie twoje jakieś koncepty, wszystko jest w, w gruzach i nic już nie będzie funkcjonować tak, jak żeś sobie myślała, bo teraz dopiero w tym, od, w tym doświadczeniu zostaniesz sprawdzano, ile tej teorii jest w tobie, a ile praktyki, ile tego życia jest w tobie, nie? Dobra. To tyle i jeżeli Wam ten filmik pomógł, to możecie się podzielić kawą wirtualną. Jeżeli myślicie, że Wam to po prostu pomoże i chcecie się podzielić czymś, to jestem otwarta na przyjmowanie. Jeżeli nie, to też jest ok i po prostu puszczą teraz to w świat, ta, ten rytuał, który, który jest, no, no był gdzieś tam ukryty u tych szamanów. Wiadomo, są różne różne te, te regułki, ale to jest bardzo proste tutaj i rozwiązuje naprawdę wszystkie uwikłania, wszystko, co jeszcze gdzieś Was tam trzymie. I jeżeli nie, to powtarzacie to tak długo, Nawet jedna rzecz możecie kilkanaście razy powtarzać, aż będziecie czuli taki dystans do, do tego, nie? No, a potem może znowu to wrócić i znowu możecie to powtarzać na nowo. Także to jest po prostu takie fajne, że to możecie mieć przy sobie i z tego korzystać. Dobra, nagodałach się i dziękuję Wam i do następnego razu, nie wiem kiedy, ale kiedyś będzie. No, pa pa.